Cześć wszystkim, z tej strony Junior, witam was. No, miał być odcinek z kariery w f1 2010. Ale jak widzicie, no, ekran ten, materiał się poszedł jebać. Ale spróbuję jeszcze raz nagrać. Od nowa karierkę, wyścig w Singapurze. W zamian tego w piątek, czyli, znaczy ja nagram w czwartek, a film będzie w piątek, będzie GTA 5, napad z Florkensem. W zamian tego, a w przyszłym tygodniu będzie na przykład w poniedziałek będzie f1 2010 karierka i w piątek, czyli cały przyszły tydzień będzie karierka. Taki wstęp informacyjny. Miłego oglądania. Rozpocznij misję. Ja nie wiem, czy tam jesteś. Hard to easy. Dobra, poziom trudności damy na trudny. Damy więcej. Wybrany na napad. Wybrane. Zapisywanie, karabin szturmowy. Przecież kupiłem napad.
Załatw samochody, które ucieknięcie po napadzie. Też nazywa się na parkingu.
Jest moja postać. Cały uliczny, oczywiście, że nie.
Gdzie jest mój strój? Halo.
Ale ja chcę... Kaptur norma.
Dobra, imponte może być.
Oczywiście, że taki może być. Własny bota.
Masoni.
Mas, no czekaj. Czekaj, gdzie jestem? Muszę...
Masoni, Kajoli. Nie może by sobie kurumę wziąć na to.
Ty, czekaj, ja wiem, co ja wezmę. Duke of Deatha co wezmę.
Co wiesz, ja sobie kurumę wezmę i będę sobie strzelać.
No to ja wziąłem Duke'a. No to pojedziemy moim, albo nie wiem, jak chcesz.
Ja biorę kurumkę.
Ty ciulu.
Skoro już sobie ją kupiłem, to wiesz. O, ukradnij kurumę, patrz. Ukradłem.
<laughs>
Dobra, tylko gdzie to? Tu, dobra.
Jadę na pamięć. Czekaj na mnie.
Właśnie widzę, jak pojechałeś.
Pojechałem na pamięć.
O.
Czekaj. Nie uciekaj mi. Nie może tak być.
Mam swoją stawkę, okej.
Jak dam na trudny?
No i?
Oczywiście maskę sobie założę, masno.
Dobra, ty będziesz miał trudno, ale ja jeszcze, wiesz, mam kurumę, to nie mam czym się przejmować.
Jak to? Ja mam podłożone przecież.
A poza tym jest free. No dobra, ale tobie mogą przestrzelić, nie? W sensie szybkę przednią. Dobra, jestem.
Czekaj.
O ja pierdolę, jakie lagi miałem teraz.
No i patrz, ciura mi mogę zrobić.
Ale czemu snajperki mi?
Bierz kurumkę.
Dobra, ja już biorę. Kozacka.
Chłop, co żyć nie chce.
Już.
Ale zostawił tego Duke'a.
Nie ma za co.
Jaką masz kurumę?
Czarną.
No, ja wiem, że czarną, ale chodzi mi o pancerzoną, czy...
Opancerzoną.
A to ciur. Wiele nie zyskasz.
I lecimy! Mam nadzieję, że tego nagrania nie będzie.
Tutaj sobie można RP po ten... Pokoksić. Zabijesz kogoś i masz kasę. Boże, RP. Dawaj.
Lepiej ci. O ja pierdolę, jakie lagi teraz. Nie wiem, ja się boję w ogóle teraz. <laughs> Nagrania.
<sighs>
Dobra.
Nie mam tak potrącić kogoś na motorze, nie?
Kręgle!
Tak, obok komisariatu.
Ja ciebie, ale to wygląda. O! Jesteś ze mną.
Wow, teleportacja.
Niby taka kurunka, ale nie opłacana w ogóle. Przygotowanie do napadu. Teraz jest dobrze.
Wow.
Jan Paweł plus 15.
Śmieszne.
Tak. Bardzo śmieszne.
Mm. Znaczy jak na twój poziom humoru to i tak dobre.
Ty weź, kurde, kurde.
<laughs> Jeszcze trzeba CSK jakiegoś nagrać potem. Znaczy nie.
O, to jest, może dzisiaj chyba raczej nie.
Chyba
Wiesz co, może jutro.
Chyba, że z Matim.
O, wiesz co, mogę jeszcze załatwić dwie osoby. Na pewno się znajdą spokojnie.
Mm.
Coś to za długo się ładuje. Dobra? Dobra. Czytało. Idziemy, idziemy na napady. Idzie już, zapraszam. Dobra. By rozpocząć finał napadu.
Co bierzesz?
A to finał napadu.
Mhm.
Ach, tak moja postać jak stoi i patrzy na z jakimś sukcesem. <laughs> Dobra, poziom trudności damy oczywiście na trudny. Zatwierdź. Moi znajomi. Nie, kurwa. Dobra. Już cię zaprosiłem.
Widzę.
Siła mam słabą. W ogóle jak to wyrobić tą siłę właśnie?
Na siłkę idź.
Nie ma tu siłki, to nie San Andreas.
No szkoda.
Jeszcze to, ja bym się nie dziwił, jakby siłkę dali do... Najnowsza aktualizacja siłka. Tak.
Nie ma gdzie.
No kto do mnie dzwoni? Cześć, nie możesz apcić? Znowu ci Jehowi.
Ah, <laughs> your first time.
A to ty.
You know, the first times, well, it's never easy.
O, kulę mam jeszcze.
There won't exactly be fireworks, <laughs> you know?
Widzisz, Daniel, miałem pobranie krwi.
It'll be
Wow.
Aż widać jeszcze.
vaguely awkward.
Tylko, że
Kulą? Też ci mogę to zapewnić, nie?
They stick the wrong thing, the wrong part, and you finish too
<laughs> Ty.
<laughs>
early, and you won't be able to make eye contact afterwards. But new worlds will open up. <laughs> Something will have changed, you know, new opportunities, new risks. And that's when you'll remember that old Uncle Lester was here for you, holding your hand, you know, guiding you through it.
Mogę to skipnąć. O 60%. Tylko 86 tysięcy?
And then you'll feel a little creeped out, but you're going to repress it.
Poważnie?
Squash it down.
Mało.
We'll never talk about it, okay? Okay?
Czym ci się to zacznie zwracać, to będziesz musiał ile z 5 napadów zrobić.
Time. <laughs> It's a two-man score, right?
A tam.
One of you drives, keeps the heat off of you.
Mogę porobić, ja tam lubię napady robić.
The other goes into the bank, goes to the specific safety deposit box.
Ja też, ale jak nie śpię 2 godziny w nocy, nie?
You get in that fast armored car, and you get the hell out of that place. Then once you're clean, once you got no heat on you, come see me, give me the box, and you get paid.
Tak, to jest prawda to, co wysłałeś.
Hmm? Okay.
Albo ja wezmę wszystko, a ty zostaniesz zero.
So, like I said, it is your first time, so, don't
<laughs>
Sobie sam to rób.
too much. There are,
<laughs> Dwie dychy mi daj.
insane, mind-blowing orgies in your future.
Kurwa, co? Temu co jest?
Orgies! <laughs> But,
Obłędne orgie.
we all gotta start somewhere.
O, Lester, czemu?
Good luck.
Na YouTube będzie ciekawie.
O tak. Dobra.
140 tysiące.
No, 86 tysięcy. Koszty przywódcy 11,5 tysiąca. No to... Ciekawie, ciekawie. Jakbym nawet od 100 tysięcy, to i tak bym dostał te, powiedzmy, 89 tysięcy. Wiertnik, kierowca. O kurde.
<laughs> Pog. Oj, ze mną daleko nie zajedziesz.
<laughs> Kurwa, to strach jechać!
A jak?
No właśnie, tą siłę muszę. O, pilotaż. Ale jakim cudem mam pilotaż taki słaby? No przecież ja latam trochę tymi.
No najwyraźniej masz słaby.
Skradanie się jest mam ciulowe. No tak, bo ja...
Udaj się do skrytki bankowej.
Ba...
Wsiąść do kurumy. Nie mogę swojej wziąć?
No, nie, sorry. Nie możesz, twoja koryma jest zbyt potężna.
No właśnie wiem. Udaj się do fabryki Lestera, wsiąść do kurumy. Wejść do banku, udaj się. Fajnie. No będę musiał do ciebie przyjechać, nie?
Dobra. Kontynuuj, czekaj.
Zobacz statystyki. Nie no, u mnie wszystko jest na ten. Opie, widziałeś moje statystyki? U mnie wszystko prócz stanu psychicznego jest na tym.
<laughs> Zobacz statystyki, nawigacja.
Na full.
Dobra, ile chcesz, Danielu? O, 70 lat. Może być?
Będzie.
Dobra. Kontynuuj. No. No to idealnie. 11, 89 tysięcy zostanę. Ty, co jest? Bo to potwierdzenie. Kontynuuj. Dobra, już myślę sobie.
Potwierdzenie musisz wydrukować?
Tak. Dawaj, czekaj. Gdzie tu jest? Jakaś fajna... O, może być. Człowiek biznesu, ochrona, kierownik, konsultant, nabywca. Nie, takie było fajne. Czekaj, mam takie brzydkie. Gdzie jest nasze masno? O, jest masno! <laughs> Ty, ale nie wiem.
<laughs> Lecimy!
To kozacko wygląda.
<laughs> Patrz na moją minę, nie? <laughs>
Nie, nie widzę.
Sprawdź, czy się na pewno nagrywa. Bo będzie lipa, jak mi się nie nagrywa.
Wiesz, ja może miał fajny mecz jakiś.
Mogę już teraz założyć tą maskę?
Nie, nie mogę.
Kalipkę.
Czekaj. Jadę z tobą.
No co, ty i tak jedziesz. Ty jedziesz w inne miejsce przecież.
Czekaj!
Gdzie masz jechać?
No fabryki Lestera.
A, to też.
No to właśnie, to czekaj na mnie.
Dobra, jedź.
No czekaj na mnie.
A, to gadanie.
Jedź.
Tylko pamiętaj, że zginąć nie możesz.
Spokojnie, spokojnie.
A, spokojnie. No, z twoim doświadczeniem to na pewno zrobimy tą misję.
Ty, przy ostatniej akcji nie zginąłem, co ty chcesz?
Wow. Bo tamtą misję robiliśmy ile? Już z 4 razy albo 3?
Ale to nie, to jest chyba najłatwiejsze. I tak wzięliśmy trudne, to tak jakbyśmy wzięli normalny, łatwy. Nawet.
Mhm.
Spokojnie, jak coś to ty zrobisz.
Tak. A zwłaszcza, że nigdy tego nie robiłem, nie? Pa, jaki piękny drift.
No widziałem. Ale serio nie robiłeś? Myślałem, że robiłeś już.
Nie, co ty, ja tych napadów nie robiłem.
Łe, to.
Jakby nieopłacalne według mnie.
Tak samo jak ten.
A jak chcesz, to robię.
Ty, taka nauczycielka wyglądasz. Typowa polska nauczycielka, taki kurwa strój zawsze przychodzi.
Nie wiem. Nie wiem, w jakiej szkole się uczyłeś.
Chodź, Daniel, chodziliśmy do tej samej.
<laughs> Sklej pizdę.
O! O, ja teraz mogę.
Co, hakować?
Tak. O, tak.
Lewy przycisk myszy i lecisz.
Wiem, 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 wiem już. O! Dobra, jeszcze raz muszę.
W ogóle czarna kuruma nie jest w ogóle podejrzana, nie?
Jest, udało mi się.
Brawo.
A, 1 na 3, spoko. O ja siebie.
Ale co?
No to będzie ciekawie. A no faktycznie to jest Snake.
To mówiłem.
Au! Będzie ciekawie, naprawdę. To jest taki bardziej Snake level hard.
Uwaga, przeglądam telefon. Mów, jak mam jechać.
Ja na razie Snake'a się bawię.
Aha, <laughs> hehe.
Ej, to jest pojebane. Poczekaj, zanim dojedziesz do banku.
Spoko, nawet się zatrzymam.
Kurwa. Zawsze w tym samym miejscu muszę.
Naprawdę nie umiesz tak zrobić?
To jest pojebane.
A ty dałeś trudny poziom. <laughs> Jakby ty sobie ze Snake'iem nie radzisz.
Dobra, jestem blisko. Dobra. 2 na 3.
Już?
No, 2 na 3 dopiero. O ja cię!
Rób, nie gadaj.
A tam jest, patrzę gdzie indziej. Kurde, jeszcze raz. Au.
A jakby tak wskoczyć do wody? Możliwe, że misja by się nie zaliczyła, ale ciul.
Ej. Kurwa, było dobrze.
Co wie? Dobry pomysł.
Kurde. Najlepszy moment tego materiału, gram Snake'a. Witamy w najnowszym gameplayu nowego Snake'a Remaster.
GTA 6.
Nie, to jest remaster Snake'a.
Długo jeszcze?
Jak teraz nie spierniczę, to już nawet... Dobra, jest! 3 na 3.
Brawo.
Co? Dobra, już myślałem.
Nie, mam poczekać, zakończy się hakowanie, nie?
Dobra, no. Jest już. Możesz już jechać. Jedź!
Wiem i co.
Nagroda, pasażer. Wyciągnij telefon i uruchom. Aktywować otwieranie. O, pięknie. Otworzyło się.
Bo co innego mogło się stać? Załóż maskę!
Idziemy!
Idziemy!
It's a money in the bank! Pilnuj. Przyda się na coś.
Robić. Zniszcz kamery.
Dobra, ja już zaczynam wiercić.
It'll take too long.
You don't have to shoot me.
Keep going. We need that box.
I don't want to get shot!
You need to hurry this up.
I get it!
Aby kontrolować moc wiertła.
How you doing with that drill?
I don't want to get shot.
Zniszcz im ulotki.
That drill got another gear? Come on!
No próbuję nie przeżać.
Please, don't shoot me.
This shouldn't be taking so long.
Ja pierdolę, to jest pojebane.
Don't shoot!
Długo jeszcze.
No dopiero się do jednej się przebiłem. Ja na czterech. No to się przegrzewa, no jakbyś tu...
Ja jebę. No to nie używaj do końca. Na fioletowym trzymaj, jeżeli chodzi o to.
Ja tak robię tak po troszeczku. O, jest, jedna poszła.
No to tak, to jest najlepszy sposób. To ja sobie postrzelam. Wiatrak jest nieśmiertelny i nadal się kręci. Ech. Ciężkie życie kryminalisty.
Ej, mi się chyba myszka przy... A zaraz po prostu tak zrobię, że podłączę pada i tak będziemy robić, bo to trochę mnie wkurza, to tak to się wiertło trzęsie jak powalone.
Przykro mi, ja sobie tutaj strzelam do cywili, nie? Do ściany bardziej, ale ciu. Trzeba zastraszać. To ładuję, jak mam 9000 naboi, to nie będę żałować.
Nawet drugie jeszcze nie poszło. Miałem wrażenie, że to tak to nie pomaga. Nie, wcześniej jakoś to szło, teraz to nie wiem. Nie chcę w ogóle jakoś tak.
Nudno się robi.
Postrasz ich. Nie wiem, zagraj z nimi.
A jak mam maksymalny ten poziom zastraszenia, co mam robić? Całą ścianę im wystrzelałem.
Kurwa, mogę to przerwać. A.
Ile ci tam jeszcze zostało?
To już ostatnie. Poszło!
Wow. Wsiąść do Kurumy.
Prowadź!
Obsługa wiertła musi wsiąść do Kurumy.
Jestem!
Wiem, a tak coś mi by tam wyskoczyło.
Nie mam.
Szybko się skapnęli, że rabujemy bank. Wcale nie wystrzelałem prawie 2000 pocisków w ścianę. Naprawdę. Nie siłop do wody.
Lecimy!
To nie skręca!
<laughs> Ale Malina, mieliśmy to skręcić! Jebuj!
O. <laughs> Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest na pewno tutaj lecenie. Czy na Cargo Boba idziemy?
O! Tak jest! O tak!
Zrównaj prędkość z Cargo Bobem.
Jest!
Og.
Ile?
Aha.
Ukończenie finału bez... Co? Bez dostania żadnych obrażeń? Fajno.
Co? <laughs> Ej, fajnie, ja też dostałem to samo osiągnięcie. No nie no.
Nie ma to jak gaciwkę dostać jakąś chujową.
<laughs>
Show it to me.
Dobra, gdzie moje 40 tysięcy, starej dziodzie.
The holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking.
Ty, pani nauczycielko, proszę bardzo do szkoły.
<laughs> Say, that.
Chyba zostanę w takim ciuszku.
I think I talked about cleans up. I'll call you in the meantime.
Gdzie jest maska tego masno?
Me
Ja sobie po nią podjadę, nie?
hey,
Ja nie mogę się doczekać.
bad, but don't get clingy.
Ja nie mogę. Dobra, napad zaliczony. Ej, złota
Złota platyna! Ha, łatwo.
Potencjalny łup 133 tysiące. Faktyczny łup.
Faktycznie. Wow.
100 tysięcy.
43.
Ukończono, aha, 14 minut. Cholera. Ukończenie pojazdu? Jest. Poniżej 6. Nikt nie zginął? Jest.
Poniżej 6, bo ja kierowałem, nie?
Elitarne wyzwanie nieukończone. Jakie nieelitarne?
Premia za pierwszy raz, wow.
Ile? 200 tysięcy. Uuu.
143, co jest?
Ej, to tam 200 tysięcy. Ej, nice! Ej, teraz mam wbity poziom.
Dałeś? Zobacz, czy to nie jest na ogólne po prostu ten potraktowane.
Ej, wiesz, ale wiesz, słuchaj, jeszcze wzięliśmy trudny, to wiesz. Razy 4 chyba.
Ale to tam exp się tylko ten.
A nie ten? Kasa? Nie wiem, się wydaje, że kasa też tam coś tam się chyba.
Nie wiem. 1,25 chyba ci daje, nie?
Ach, no coś takiego.
Pytanie, czy miałem odpalone nagrywanko. Miałem 30 minut, wow.
O, to idealnie.
Naprawdę fascynujące 30 minut życia, nie?
<laughs> Ale wiesz, ja chyba będę liczyć mniej, bo wiesz, tam jeszcze dwa razy pauzę dałem, więc no. Też masz wczytywanie?
No. Ja mam biały ekran w ogóle, nie? O, już.
Uhuhu!
Teraz jak się cieszę.
Muzyczka leci! Nie mogę, kurde, bo...
Teraz będziesz miał zniżkę na jakiś samochód chyba.
Tak, Kurumę.
Tego co pamiętam.
O, Tequilala. Ty, o ile się nie mylę, to chyba to nie dał się w ogóle wejść.
Bez kitu. Cena promocyjna Kuruma.
Tak, no nie dało się w ogóle. Ej, ile to?
Dobra, czekaj. Ile jak dostałem?
102?
53.
Co?
No to mówiłem ci, że pewnie to na ogólne potraktowane.
Ty, ale mam 5 milionów już. Koksuwa.
No kurde! O, maksymalne zdrowie. Zwiększyło mi się.
Wow, to przez to, że cię zabiłem, nie?
No, dobra. To kończymy.